W dzisiejszym odcinku.
Egipcjanin terroryzował Polaków latami. Teraz zostanie deportowany. Nietrzeźwy imigrant bez prawka spowodował kolizję. Został deportowany. Polski żołnierz zaatakowany przez migrantów na granicy z Białorusią. Egipcjanin terroryzował Polaków latami. Teraz zostanie deportowany. Historia obywatela Egiptu, który przez lata mieszkał w Polsce i raz za razem łamał prawo, pokazuje, jak wielkim zagrożeniem mogą być cudzoziemcy lekceważący nasze przepisy i nasze państwo. Mężczyzna od dawna znany był policji, bo lista jego wykroczeń i przestępstw rosła z roku na rok. Prowadzenie auta po pijaku, agresja wobec innych ludzi, ataki na funkcjonariuszy i wreszcie znęcanie się nad własną rodziną. Taki obraz wyłania się z dokumentów i raportów służb. Polacy mieli dość jego wybryków i w końcu władze zdecydowały, że dalsza obecność tego człowieka na naszej ziemi nie będzie dłużej tolerowana. dwudziestego drugiego sierpnia funkcjonariusze Straży Granicznej z Kielc przejęli go od policjantów z Buska-Zdroju. Nie był to pierwszy raz, gdy musiał stanąć twarzą w twarz z mundurowymi, ale tym razem sytuacja była ostateczna. Decyzją komendanta placówki Straży Granicznej został zobowiązany do opuszczenia Polski, a dodatkowo otrzymał pięcioletni zakaz wjazdu do całej strefy Schengen. To oznacza, że nie tylko Polska, ale również inne kraje Europy zamknęły przed nim granice. Straż Graniczna jasno zaznaczyła, że jego dalsze przebywanie na terytorium Rzeczypospolitej stanowiłoby realne zagrożenie dla bezpieczeństwa obywateli. Podkreślono, iż państwo ma obowiązek chronić swoich ludzi przed osobami, które nie tylko nie szanują prawa, ale także jawnie okazują pogardę wobec polskich instytucji i munduru. Wskazano, że każdy cudzoziemiec, który niszczy porządek publiczny i staje się ciężarem dla społeczeństwa, musi liczyć się z konsekwencjami w postaci deportacji. Egipcjanin został pod eskortą przetransportowany do strzeżonego ośrodka dla cudzoziemców w Białymstoku. Tam, w pilnie strzeżonym obiekcie, czeka teraz na przymusowy powrót do swojego kraju. Procedura deportacyjna zostanie przeprowadzona zgodnie z obowiązującym prawem, ale tym razem władze podkreślają, że chodzi nie tylko o formalności, lecz o realne bezpieczeństwo narodu. Nietrzeźwy imigrant bez prawka spowodował kolizję, został deportowany. W sobotę dwudziestego trzeciego sierpnia tuż po godzinie piętnastej w niewielkiej wielkopolskiej miejscowości Zbrudzewo doszło do groźnie wyglądającej kolizji drogowej. Sprawcą okazał się trzydziestosześcioletni obywatel Turkmenistanu, który prowadząc samochód osobowy marki Ford, uderzył w tył jadącego przed nim pojazdu typu Jeep, prowadzonego przez mieszkankę pobliskiego Śremu. Zdarzenie miało miejsce w pełni dnia, na uczęszczanej lokalnej trasie, a jego przyczyna okazała się nie tylko skrajnie nieodpowiedzialna, lecz przede wszystkim nielegalna. Obcokrajowiec był kompletnie pijany. Badanie alkomatem wykazało dwa promile alkoholu w organizmie. Funkcjonariusze śremskiej policji, którzy pojawili się na miejscu zdarzenia, od razu zauważyli, że zachowanie kierowcy wskazuje na poważne problemy nie tylko z trzeźwością, ale i z przestrzeganiem obowiązujących w Polsce przepisów. Po sprawdzeniu danych w systemie informatycznym okazało się, że mężczyzna miał już wcześniej zasądzony przez sąd w Gdańsku zakaz prowadzenia pojazdów, właśnie za wcześniejsze prowadzenie auta w stanie nietrzeźwości. Mimo to w bezczelny sposób zignorował ten wyrok i po raz kolejny zasiadł za kierownicą, tym razem prowadząc pojazd, który nie miał ważnych badań technicznych ani obowiązkowego ubezpieczenia O C. Obywatel Turkmenistanu, który poruszał się po polskich drogach, jakby nie obowiązywały go żadne zasady, został zatrzymany i przewieziony do aresztu. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Śremie nie mieli wątpliwości, że sprawa powinna zostać rozpoznana w trybie przyspieszonym. Wniosek trafił do sądu, który niezwłocznie rozpatrzył sprawę. Mężczyzna usłyszał wyrok sześciu miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata. Ponadto sąd orzekł wobec niego przepadek równowartości pojazdu w wysokości pięciu tysięcy złotych oraz obowiązek zapłaty dziesięciu tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym i Pomocy Postpenitencjarnej. Kluczowym i najbardziej symbolicznym elementem wyroku był jednak dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych oraz nakaz podania wyroku do publicznej wiadomości. Po zakończeniu sprawy sądowej policjanci nie zakończyli jeszcze działań. Skierowali uwagę na legalność pobytu cudzoziemca na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. W toku czynności ustalono, że mężczyzna przebywa w Polsce nielegalnie i swoją postawą zagraża bezpieczeństwu publicznemu. W odpowiedzi komendant powiatowy policji w Śremie złożył wniosek do komendanta Straży Granicznej o natychmiastowe zobowiązanie cudzoziemca do opuszczenia Polski oraz o wydanie zakazu ponownego wjazdu na teren Rzeczypospolitej Polskiej i całego obszaru Schengen na okres nie krótszy niż pięć lat. dwudziestego piątego sierpnia, dzień po wydaniu wyroku, śremscy policjanci przekazali zatrzymanego funkcjonariuszom Straży Granicznej z poznańskiej Ławicy. Obcokrajowiec został formalnie zatrzymany i skierowany do procedury wydalenia z terytorium Polski. Polski żołnierz zaatakowany przez migrantów na granicy z Białorusią. dwudziestego piątego sierpnia tuż po godzinie dwudziestej w rejonie przygranicznej miejscowości Czeremcha doszło do brutalnego ataku na żołnierza Wojska Polskiego. W trakcie trwania operacji o kryptonimie Bezpieczne Podlasie, której celem jest ochrona wschodniej granicy Rzeczypospolitej przed nielegalną imigracją i wrogą działalnością służb białoruskich, jeden z wojskowych został poważnie ranny. Został zaatakowany przez grupę agresywnych migrantów, którzy siłą próbowali sforsować ogrodzenie graniczne i wtargnąć na terytorium Polski. Wydarzenia rozegrały się w lesie, w trudnym i wymagającym terenie. Patrol wojskowy prowadził działania mające na celu zablokowanie kolejnej próby nielegalnego przekroczenia granicy przez zorganizowaną grupę cudzoziemców, którzy zostali najprawdopodobniej dowiezieni pod granicę przez służby reżimu w Mińsku.
Taktyka presji migracyjnej stosowana od miesięcy na polecenie Aleksandra Łukaszenki nie tylko destabilizuje bezpieczeństwo narodowe Polski, lecz także stawia naszych żołnierzy i funkcjonariuszy w sytuacjach skrajnie niebezpiecznych. Według informacji przekazanych przez Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych, żołnierz został uderzony w lewą rękę twardym przedmiotem, prawdopodobnie metalowym prętem lub grubym kijem. Atak miał charakter zmasowany. Napastnicy działali w sposób zdeterminowany i brutalny, próbując przełamać linię obrony. Dzięki zdecydowanej postawie pozostałych członków patrolu nie doszło do przekroczenia granicy. Ranny żołnierz otrzymał natychmiast pomoc przedmedyczną, a następnie został przetransportowany wojskowym transportem sanitarnym do szpitala. Jego stan jest określany jako stabilny, nie ma zagrożenia życia, jednak obrażenia ręki wymagają dalszego leczenia. Na miejscu incydentu niezwłocznie pojawiła się żandarmeria wojskowa, która prowadzi czynności wyjaśniające. Trwa zabezpieczanie śladów, sporządzana jest szczegółowa dokumentacja fotograficzna, a teren, na którym doszło do ataku, został objęty ścisłym nadzorem. Żandarmeria zbiera również zeznania żołnierzy uczestniczących w zdarzeniu i analizuje przebieg akcji. Wszystko wskazuje na to, że atak nie był przypadkowy. Był częścią szerszego planu destabilizacji polskiej granicy realizowanego przez wrogie ośrodki poza granicami naszego kraju. Lokalna społeczność, przyzwyczajona już do obecności wojska i wzmożonych patroli, nie kryje jednak rosnącego niepokoju. W wielu wsiach Podlasia od miesięcy mówi się o ciągłych prowokacjach, nocnych wtargnięciach i agresji ze strony cudzoziemców, którzy pojawiają się w lasach, zostawiają ślady bytowania, a niekiedy próbują zastraszać mieszkańców. Wielu z nich nie rozumie języka polskiego, nie reaguje na wezwania służb, a ich zachowanie nierzadko nosi znamiona przemocy. Polscy żołnierze stoją dziś na pierwszej linii obrony granic cywilizowanego świata. To właśnie oni, często w skrajnych warunkach, przy kapryśnej pogodzie, w błocie i ciemności, dzień po dniu odpierają ataki tych, którzy nie tylko nielegalnie próbują dostać się na teren naszego kraju, ale również stwarzają realne zagrożenie dla suwerenności Rzeczypospolitej. Ich służba wymaga nie tylko sprawności fizycznej, lecz także hartu ducha i absolutnej lojalności wobec ojczyzny.